Pokażę Wam, w jaki sposób, gdy zatnie nam się jakaś gra czy jakaś aplikacja, w jaki sposób sobie poradzić z tym. Tak więc, jak widzicie, biały ekran, zacięło mi się, grałem w Painkiller Overdose. No i nic nie da się zrobić. Pomimo nawet jak... Czekajcie, brakuje mi ręki. Ctrl Alt Delete, co nie? Menadżer zadań. Nic nie działa, nie? Nie da się nic zrobić. W jaki sposób to obejść, tak żeby nie wyłączając komputera? W takim razie klikamy na klawiaturze przycisk Windowsa i R. Wywołuje to komendę uruchom. Wpisujemy teraz polecenie CMD, CMD, czyli wiersz poleceń. No i jak widzicie, otworzył nam się wiersz poleceń. Jak widać na pasku, ale nie jesteśmy w stanie się nawet na niego przełączyć, bo tak się zacięło. Wtedy nie naciskamy na ikonkę wiersza poleceń. Czekamy, aż się pokaże okienko i wtedy przesuwamy myszką na to okienko i nam się wtedy pokaże. Teraz, w jaki sposób pozbyć się? Wpisujemy komendę, jak widać jest, możemy wpisywać. Wpisujemy taskilist. Enter. Mam tylko dwie ręce, także jak widzicie. Czekajcie, czekajcie, gdzie jest to? Ok. Jak widzicie, pokazała nam się lista i prawdopodobnie, jako że jednym z ostatnich programów otwieranych była nasza gra Painkiller Overdose. Jak widzimy tutaj jeden z wierszy wyświetlonych jest Overdose Exe. Teraz wpisujemy następnie komendę task kill, wszystko łącznie, ze spacją. Teraz kreska F, czyli force, czyli że wyłącza pomimo tego utraty danych i tak dalej, wymusza wyłączenie programu. Następnie spacja, slash im i piszemy nazwę. Fajne jest też to, że nie musimy pisać od razu całej nazwy, wystarczy, że napiszemy na przykład, jaka jest nazwa overdose.exe, wystarczy, że napiszemy over i do tego damy gwiazdkę, czyli już dalszy ciąg, dowolny ciąg znaków. No zobaczmy, co tam, jak wpisałem. O, widzę, że się troszkę pomyliłem. Jeszcze parę razy.
Task kill spacja kreska f backslash im over gwiazdka. Dobra. O, jak widzicie czy lub też nie. Taskkill f im over. No i teraz klikamy, zatwierdzamy to enterem. Jak widzicie, proces overdose został zakończony i wszystko nam wróciło do działania. Jest to sposób sprawdzony właśnie na takie rzeczy, jak wam się zatnie komputer, a nie będzie żadnej możliwości innej, a nie chcecie go, na przykład jakiś inny program wam działa w tle i nie chcecie resetować komputera i tracić danych niezapisanych. To jest bardzo dobre. Mam nadzieję, że komuś się przyda ten tutorial. Mi się czasami tak właśnie zdarza i to jest jedyna opcja, żeby to zrobić jakoś. Chociaż no, można spróbować przełączyć użytkownika, ale nie zawsze też również to działa. To jest chyba, jeśli to opanujecie, jak już wiecie, znacie te komendy, tutaj w opisie dokładnie wam napiszę, jakie komendy użyłem. Jeśli te komendy właśnie znacie, także to wam już wtedy nie sprawia problemów, to naprawdę można to szybko zrobić. Tym bardziej, że na początku może być tak, że będzie na samej górze gdzieś tam listy się pojawi wasz proces, no wtedy będzie ciężko. Będziecie musieli wtedy zgadywać, właśnie dlatego jest ta gwiazdka, bo właśnie dobrze ją znać, na przykład będzie powiedzmy w Killing Floor chyba jest Killing KF2 Game jest chyba na przykład. Warto znać po prostu nazwę procesu. No to chyba to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć i dziękuję. Cześć.